Temperatura na dworze. Temperatura, grzanie. Jak widzimy, termostat zamknął, żeby dogrzać silnik. Widzimy, jest 97 stopni prawie. Przy 16 mrozu i grzaniu na maksa. Normalna temperatura termostatu otwartego 94 stopnie, niezależnie czy jest 35 stopni ciepła, czy taka temperatura, jak widzimy na zewnątrz. I nie dajcie sobie wmówić, że przez to, że jest na dworze chłodno, 0, czy nawet minus 20, samochód nie osiągnie pełnej temperatury. Gdy się nie nagrzewa, jest to jedynie wina termostatu.